Podstawowa kostka Rubika może dostarczyć Wam naprawdę masę rozrywki. Możemy ją układać na czas, tworzyć wzorki i dodatkowo otwiera nam możliwości do jeszcze ciekawszych kostek. A co gdyby tych kostek było więcej? To jeszcze lepiej! Od zawsze fascynowały mnie mozaiki z kostek. Gdy ustawimy wiele kostek obok siebie, mogą powstać ciekawe obrazy. Na każdej ściance możemy zobaczyć 9 elementów, czyli 9 pikseli, w których możemy wykorzystać jeden z 6 kolorów kostki. Wszystko fajnie, ale są pewne problemy. Dużo kostek zajmie sporo miejsca i dodatkowo będzie to trochę kosztować. Na szczęście zestaw z dzisiejszego odcinka rozwiązuje te problemy. I w tym właśnie momencie poznajcie bohatera dzisiejszego odcinka, czyli zestaw 25 kostek od Moyu. Jest to właśnie taki zestaw do tworzenia mozaik z kostek, który zawiera aż 225 pikseli. W paczce tutaj mamy jeszcze coś słodkiego, bardzo miło ze strony strefy kostek, ponieważ to właśnie oczywiście od strefy mam tutaj ten zestaw i mogę Wam go zrecenzować. Jestem bardzo ciekawy możliwości, które oferuje nam taki zestawik, więc otwierajmy. O, ale chwila, tutaj z tyłu mamy na przykład już różne przykładowe możliwości wykonywania mozaik. Najbardziej interesuje mnie ten żółw ninja, on wygląda naprawdę świetnie. Dodatkowo tutaj kilka informacji o tym naszym zestawie, ale już otwierajmy, bo nie mogę się doczekać. I wychodzą nam pięknie kostki z pudełeczka. Są dość małe i wszystkie znajdują się na białej podstawce. Dodatkowo mamy tutaj taką ulotkę, prawdopodobnie z przykładowymi możliwościami do ułożenia i małe haczyki. Tak, to są właśnie haczyki, ponieważ z tyłu naszej planszy od kostek są takie otwory i dzięki nim możemy zawiesić sobie to prawdopodobnie na ścianie albo coś tego typu. Ale tym się teraz nie zajmujmy. Spójrzcie na same kostki. Wygląda to już bardzo fajnie. Kostki obrócone są do nas kolorem zielonym i już widzimy tutaj je wszystkie pięknie ułożone. To weźmy sobie jedną z nich, może pierwszą z góry i patrzcie. Jest to klasyczna kostka 3x3 na kolorowym plastiku. Musimy sprawdzić, jak nasza kostka się porusza, ponieważ pomimo tego, że nie będziemy tutaj układać kostki na czas i tego typu rzeczy, już nie pomijając fakt, że kostka jest mała, to przy układaniu takiej mozaiki fajnie by było, gdyby to właśnie było przyjemne zajęcie, więc kostka powinna się poruszać całkiem przyjemnie.
Wow, dziwnie wykonuje się algorytmy na tak małej kostce, ponieważ są to kostki 3 cm. A cały zestaw właśnie składa się z wymiarów 5 na 5 kostek, czyli łącznie jest ich 25. Ok. Kostka porusza się bardzo przyjemnie, widać, że jest fajnie wykonana, ale też nie oczekujmy od niej zbyt wiele, bo to przecież taka malutka kostka. Spójrzmy do instrukcji. Od razu tutaj wyłaniają nam się wzory do układania. I przechodząc dalej do większych mozaik, czyli właśnie tutaj jest sekcja dla 225 pikseli, czyli naszego zestawu. Oczywiście z takim zestawem ogranicza Was jedynie wyobraźnia, ponieważ możecie wykonywać tutaj różne swoje wzory albo znajdywać w internecie ciekawe pomysły i wszystko odwzorowywać tutaj na tych oto kostkach. Układanie takiej mozaiki na kostkach może być naprawdę super zajęciem i dostarczy Wam to masę rozrywki. A ja teraz zabieram się za stworzenie mojego pierwszego pikselowego dzieła na tych oto kostkach. Myślę, że wybierzemy sobie coś z tej instrukcji i szczerze, żółw ninja bardzo mi się podoba, ale tym razem chyba zacznę od wieloryba na pomarańczowym tle. Wyjąłem wszystkie kostki, ale zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć, że tutaj na naszej białej planszy znajdują się takie wypustki, dzięki którym możemy łatwo tutaj wpiąć kostkę i fajnie nam się będą trzymać, a nie tak przewracać byle jak, tylko wszystko fajnie tutaj będzie działać. Jestem już za połową, no na razie jeszcze mało widać, ale prezentuje się to już spoko. Widzimy tutaj wodę od naszego wieloryba, którą wypryskuję tu od góry. Tło pomarańczowe naprawdę daje fajny efekt, więc oglądajcie dalej. Zobaczymy, jak tutaj ukształtuje nam się cały środek wieloryba.
Patrzcie, wieloryb skończony, wygląda naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że nic się tutaj nie pomyliłem, ale efekt jest naprawdę bardzo zadowalający. Bardzo przyjemnie mi się to układało i jest to super zajęcie, a ten obrazek jest dobry taki na start, na rozgrzewkę. Jest nie taki długi, ponieważ mamy tutaj dużo już jakby kostek, które ułożone tutaj wstawiłem. Jeżeli macie jakieś pomysły, co mogę stworzyć, to możecie wysyłać je na naszym serwerze na Discordzie. A jeżeli chodzi o ten zestaw, to oczywiście znajdziecie go na strefie kostek. Macie tam dużo kostek do wyboru, a jeżeli chodzi o mozaiki, to dostępne są również inne rozmiary. Tutaj na przykład mamy zestaw 9 kostek. Jak widzicie, ta kostka jest dużo większa od tej, ponieważ ta ma 5,5 cm, a ta 3 cm. Oczywiście przy większej ilości pikseli dobrze jest zmniejszyć skalę kostek, ponieważ to jest po prostu przyjemne i wygodniejsze do układania. Ale tutaj mam właśnie zestaw 81 pikseli na dużych kostkach 3x3. Ten zestaw również znajdziecie na strefie kostek. A jeżeli jesteście zainteresowani zakupem właśnie tych kostek, sprawdźcie link w opisie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, ponieważ ja na przykład jestem mega podekscytowany tym właśnie zestawem. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!